Back at it again with the white man. Daniel, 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 Daniel. Back at it again with the white man.
Hej, cześć, siemano, z tej strony Ksy, witam was w drugim odcinku z serii Need for Speed Most Wanted. Dzisiaj naszym pierwszym celem będzie ten billboard. Znalazłem Arielkę, jednak była na pierwszym miejscu w liście. Więc no, w sumie mamy, mamy dwa billboardy. A potem wyścig. No, fotoradar prawie był blisko, sześćdziesięciu mi brakło. Nie wiem, czy mi się uda na takim speedzie to zrobić. No jednak nie udało mi się. Czym tutaj było zrobione? Też bakiem. Bak mono. A tam chyba też jednym remizem był. I musimy mieć pewnie prędkość około dwieście pięćdziesiąt jakoś tak. Nie wiem, czy to uda zrobić. Ale kto nie próbuje, ten... Yeah. Piszcie w komentarzach, czy tak ustawiony mikrofon wam nie przeszkadza. A sprawdzałem dzięki komentarzowi, że niby ten mój stary mikrofon był lepszy. Jeszcze możliwe, że było mnie tam lepiej słychać. Ale to jednak jakość robi swoje. No, co ja się tak rozbijam? No, co jest? Jeszcze ostatnie dwie próby, jak to się nie uda zrobić, to lecimy na pierwszy wyścig. O, może się... Nie, brakło mi dwa metry, naprawdę. Naprawdę dwa metry brakło. Dwóch metrów, a nie dwa metry brakło. No to nie jest jakiś materiał. A, psiarskie.
Nie wiem, czy mi się opadało. Opłacało te dwie sekundy. Dobra, to próbujemy. Aha. To Gallardo. Spróbujemy pokonać Dziurka. Muszę pokonać go no przynajmniej do minuty trzydzieści. Się tutaj poprawię, bo tak mi troszeczkę czas do pobicia. Zależy który. Escape. Dobra. Min. A ten wyścig. A. Myślałem, że na solo to... Dobra, to i tak się już nie uda pobić. To jest logiczne. Mam stracone na, na razie kilka. Ojoj. Dat manewry. <laughs> Taki złowieszczy jestem. Nikogo nie ma. A jednak żebym się przykleił do tej cholernej bariery. Nie wiem, czy uda mi się to na pierwszym miejscu zrobić. Jest czasem mniejszy, no to niestety już się nie uda. Ale podejmiemy się do drugiej próby przebicia. No, jeszcze no, nawet pobiłem ale pobiłem swój obecny czas, więc jednak te setne sekundziki uciekły. A obecnie, że zastosuję. Aha. Jeszcze w eliminację.
Próbujemy drugi raz. Bo nie odpuszczę sobie, by go nie pokonać. Nie odpuszczę sobie. Nie wiem, będę to robił dziesięć odcinków, ale pobiję go. Jeszcze jest speedball, więc... Więc będę miejsce wyżej na nim. <clears throat> Dobra, to zaraz trzeba przewinąć. No właśnie. Nie wiem czemu, ale spróbuję, cały czas się chcę obejrzeć. No nie! Drugi raz i drugi raz to samo miejsce. <laughs> Chodzę i ich tylko rozbijam. No kuźwa. No jest szansa, jest szansa. Jednak nie ma szans. Ale pobiję swój. Czy uda mi się go pobić? Oczywiście się udało. Dobra, przynajmniej pobiłem dwa razy swój czas. Na Filipowi w tym meczu, meczu, w tym wyścigu nie dorównam. On pewnie jeździł i wszystkich w zad pykał. Dobra, to rekomendacja autologu. Hmm, próbujemy. Teslą. Czemu by nie?
Szybki wyścig, trudny. Czy to takie trudne będzie? Minuta czterdzieści. Czy jest do osiągnięcia? O. Jednak to...
Dispatch, dispatch, illegal street race in progress.
Aha. To jest to.
Copy that. Advise of suspect details.
Jezu, to jest to, to moje znienawidzone auto w tej grze.
With pursuit status.
To jest najgorsze auto, jakie może być do wyścigu.
Racer crash, repeat, racer crash.
Bo mu może w każdej chwili może akumulator siąść.
Watch for traffic. We don't want the racers tangling up in it. All units, watch your speed. We want to catch these guys, not lose units, over. Dispatch, who is marking each of these racers? Do we have a designated?
ten four, duty authorized.
Jezus, się tak po cichu jedzie tym autem. To jest po prostu niemożliwe.
All units, watch for
Zdobcaj.
Dispatch, I'm losing this guy.
O, co za... Jeszcze psiarskie mnie dobiły. A, ciężko będzie. Ile jeszcze punktów kontrolnych?
Dispatch, ten forty-two. Dispatch, I'm eleven twenty-three and unable to pursue a legal street race. Have we got descriptions of all the vehicles involved? Over.
Czas jest do, do pokonania, ale nie tym autem. Musiałbym wziąć Alfa Romeo
Watch them breaking away.
albo Lambo.
Units are en route.
Pozycja czwarta, punkt kontrolny, ale nie pisze który.
Dispatch, any chance of clearing traffic? ten forty-four is taking it from cover.
ten four, clearance approved.
Kurde. Sekunda. Mniej niż sekunda nawet. Ale to próbujemy. Jeszcze raz. Aha.
Dispatch, that ten forty-four splitting. I have the leader. Continuing pursuit. Dispatch, we need units assigned for roadblock. ten four, switching channels to continue. Dispatch, roadblock in position. Advise on suspect E T A, over.
ten four, you have authorization.
To jest online?
Pursuit now up. Suspect.
Mhm.
ten forty-four, stopped and detained.
Bo jej główka boli. Co tu jest, co tu jest, co tu jest? Ford, nie dziękuję.
Dispatch ten forty-four stopped and detained. Advise if you want me to join the continuing code three, over.
To jest nie fair, ja miałem pobijać swoje rekordy, a nie...
ten forty-four, stopped and detained.
Nie się ścigać z psami.
Advise if I'm needed in continuing. Roadblock is in place, over.
ten four.
I się ciągle rozbijać.
Dispatch, visual loss on ten forty-four. Advise freeing units for the continuing pursuit, over.
<laughs>
Suspect now carrying heavy damage.
Suspect.
He's taking it out on property now. Watch out for debris. Code three. Uh, dispatch, suspect vehicle's gone. I need a perimeter and a search pattern to find him.
No, tam było auto.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle.
Sytuacja się uspokoiła.
Call in all vehicles matching description.
All units, we need a full perimeter and grid by grid to locate the suspect, over.
Copy that. Advise of location, over.
All code three units, I'm at last known. Search units to coordinate on me, over.
Unit check, unit check, advise of current, over.
Units report negative on
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located.
Dobra, uniknę do pościgu.
Return to duties until further notice.
Dobra, to zmień auto. Ariel. Przejdź do samochodu. Hmm. Spróbujmy zrobić jakiś inny wyścig. Wyścigi. Minuta dwadzieścia osiem, a czym jechałem? Aha. Kurcie. Hmm. Powinien zrobić tak, że na przykład te pierwsze auto, co jedzie na tych wyścigach, to jest ten czas do, do pokonania.
I nie kumam, czemu ja się tak dzisiaj rozbijam. Jak zawsze wchodzę ładnie w bokiem w takie zakręciki. Na przykład tak jak teraz. No nie, bo tak dosłownie. To nie jest ten wyścig, co chciałem. Zawoda stage point. No spoko. Why not? Plus dwanaście tysięcy jest. O. E? Aha. Fajnie, my też tak będziemy latać? Czy coś się popsuło? Oj, oj, wszyscy mają marialki. Nie fajnie, już przegrałem. Już jestem za, za bardzo z tyłu. No kurde, myślałem, że się uda przemknąć. Na piąte. Jeszcze dostałem coś. Yeah. A, to był jednak Filip. I fajnie. Miejsce na podium. Plus dwanaście tysięcy. Mi się to podoba. Dobra, jeszcze może spróbujemy jeden wyścig. Bo już była. Bo już było dwadzieścia minut odcinka. Lekkie podwozie za pierwsze miejsce, opony wyścigowe za drugie. Rekord osobisty brak. Rekomendacja autologu.
Sorry, że tak cicho, ale czy tam z takimi autami jechali. Dobra, spróbujemy ustanowić czas. I dźwięk z Need for Speeda powinien być dobrze ustawiony, bo troszeczkę nad tym siedziałem, by go ustawić. Z piętnaście minut łącznie nad nim siedziałem, by go ustawić i powinno być bardzo dobrze. A jak nie, to po prostu piszcie w komentarzach, czy jeszcze troszeczkę, jeszcze tutaj był jakiś samochód do odebrania. O, Mustang. I blisko było. Też się mogę tak pomrugać. A. To nie Euro Truck, że mam podel. Hmm. Gdyby nie ten samochód, bym bardziej... No kurde. Jednak nie będzie dwadzieścia. Jed... dwadzieścia minut, tylko będzie dwadzieścia pięć. dwadzieścia sześć. W ogóle na, na miejsce półtorej kilometra. Co tak trąbi? Po co? O, ja na trzecim miejscu jestem tutaj w fotoradarze. Hm. Ale jeszcze nie jestem na szóstym. Aha, to jest jakieś nowo inne. Po prostu dodali wstęp. Coś nowego.
No te są okrążenia, spoko. Więc mam dwa okrążenia na wyprzedzenie większości aut. Lub ich wyeliminowanie. Nie powinno być problem, bo już chyba jechałem nad tym. Jak może być problem? I to nie mały. Mhm. Fajnie, Krystyna, orasz pole.
ten forty-four, showing
No, chyba ich pogrzmociło.
Copy that. Code three authorized. Advise of progress. Over.
Dispatch, they're racing, they have to be on a route. Anyone got an idea where they're heading?
To nic, ale spróbujemy
Copy that. Uh, advise when situation
w tym odcinku zrobić. Czyli pobić swój
ten thirty has been assigned and joining pursuit.
czas.
All units, watch the road.
Mhm.
Pickup in progress.
Takie małe okrążenia są, spoko.
Dispatch, ten forty-four continuing.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Przyznam, nie znam. Oho.
Three nothing, peace and quiet.
To bardzo mi się to udało, naprawdę.
Dispatch, we're gonna need a perimeter containment. Uh, I need main road
Any available unit in the area is to assist with code three pursuit. Over.
Ja to już nie ma sensu nawet robić tego wyścigu, tam jest punkt kontrolny.
Let's hit this guy.
Te psiarskie mi nie dają jechać.
Channel check. ten forty-four.
Już się rozbiłem, fajnie, nawet lekko uderzyłem, już się rozbiłem.
Dispatch, it's so crazy out here, I don't have a counter anyway.
Ale może przynajmniej nie będę ostatni.
Continuing ten forty-four, ten forty-four.
Ale kto wie.
One River nineteen, suspect is hit and run a police unit, over. Dispatch, we're gonna need a perimeter containment.
Hmm. Dead. Fucking police.
Dispatch, this traffic's been informed. Can you keep civilians clear of the pursuit? Over.
Copy that. We'll assign assistance as Soon as possible.
Dispatch, pursuit is continuing. They're still racing, over.
No czemu mnie tutaj tak wnosi strasznie?
Dispatch, we need more back. We're gonna lose these racers.
Copy that. I am reassigning units.
Dispatch, show this guy is ten forty-two, over.
Dobra, to uciekamy policji i robimy go jeszcze raz.
All pursuit units, racers are... Dispatch, I just lost the suspect I was pursuing.
All backup units, go code two. Assist lead in grid by grid. Over.
Dispatch, that code three is taking off. We're gonna need a... Suspect just crashed. Dispatch, I lost visual on ten forty-four. Advise if I'm free to join continuing pursuit, over.
Hmm. Dobra, to w następnym odcinku spróbujemy go pobić.
ten four, dispatch, show me his lead. We'll advise on progress. Switching all code three suspect units. Roadblock is in position. Code three suspect lost. I'm returning to last known. Gonna need assistance, over. Dispatch, I lost eyes on that code three suspect.
Backup units to go code two. Check M D C for grid assignment. Over.
Dispatch, he's here. I'm back on him. Uh, we lost that suspect. Uh, start searching.
All backup units, code two. Attempt to relocate suspect.
Go in grid search. Perimeter to be established.
Code three backup, be advised, you need to contact lead when arriving at search location. Over. All units in code three pursuit. Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się. Cześć.